Witamy Państwa serdecznie, dzień dobry, przepraszamy najmocniej za ten mały poślizg czasowy, niemniej jednak warunki drogowe były nie najlepsze w związku z tym, ale jesteśmy i chcieliśmy przede wszystkim podziękować tym, którzy wreszcie zajęli się sprawą. Przypadek, który dla nas był bardzo istotny i bardzo ważny. Chełmża, w zasadzie centrum Europy. Cywilizowane państwo. Prawo, dokładnie to samo w Chełmży, jak i takie samo jak i w Warszawie. Konsekwencje tego, co się zdarzyło, opowiedzą dzisiaj Natasza, która została zaatakowana, o czym mówiliśmy Państwu, do czego dochodzi, do jakich sytuacji oczywiście mogło dochodzić i dochodziło konkretnie w tym konkretnym przypadku. Natasza, chciałbym, żebyś zreferowała i powiedziała Państwu, jak wyglądała sytuacja i napaść na Ciebie praktycznie w centrum miasta.
Nazywam się Natasza Schreiber, mam 14 lat.
Troszeczkę głośniej.
Oczywiście zgoda rodziców na wystąpienie przed kamerami i pełen wizerunek jest.
Oczywiście.
Było to 2 tygodnie temu. Szłam sobie do miasta na spacer. W pewnym
O której godzinie?
16:30.
Czyli w godzinach absolutnie takich, w jakich powinna 14-latka wychodzić sobie na spacer.
Szłam miastem i nadjechał Sławomir E. Samochodem. Następnie zrobił kolejne kółko, zatrzymując się koło sklepu. Wyszłam ze sklepu, pojechał i nadjechał z Denisem B. Denis B. wysiadł na pasach, nagrywając mnie, mówiąc, że tak wygląda osoba winna, tak wygląda osoba pokrzywdzona.
Pokrzywdzona, tak? Czyli tymi atakami, o których mówiliśmy podczas ostatniej konferencji prasowej.
Tak. Na szczęście na pasach spotkałam koleżankę, która zabrała mnie do domu do siebie. Weszliśmy od drugiej strony domu.
Bałaś się?
Tak, bardzo, ponieważ...
Czy powiadomiłaś rodziców?
Tak, powiadomiłam rodziców. Szłam do wejścia od drugiej strony. Następnie Denis przyszedł z kolegą. Denis, trzymając z kolegą pałkę teleskopową, szedł w moją stronę. Weszłam do korytarza, następnie dobijał się do niego. Weszłam do domu koleżanki, Zeszłam, nie było go, zeszłam z mamą koleżanki i następnie mama przyjechała do mnie.
Opowiedz, co do ciebie mówił.
Powiedział, że mnie zabije, zabije mojego tatę, całą rodzinę, że to już się niedługo wszystko skończy.
Czy on był pod wpływem narkotyków, pod wpływem środków odurzających, pod wpływem alkoholu? Jak on się zachowywał? Tak jakby coś się z nim działo?
Znaczy był trochę agresywny wobec ludzi i mnie.
Ale ogólnie, nie tylko wobec ciebie, tak?
Był agresywny.
Czy ktoś stanął w twojej obronie?
Tak, koleżanka,
Aha.
która powiedziała, że ma się odczepić ode mnie. Niestety jemu to nie pomogło i przyszedł z kolegą z pałką, która skopał mnie.
Jak dzisiaj się czujesz w tej sytuacji? Na ile tutaj ta interwencja, która została zrobiona i sądzę, że zupełnie inne podejście również organów ścigania do tego tematu, które przyniosło nam konkretny efekt. Interwencja, która, i dziękujemy tutaj oczywiście Państwu, dziennikarzom, tym, którzy podjęliście stosowne działania w tym kierunku jako rzecznicy społeczni i w obronie rodziny, która była zupełnie bezsilna i bezradna.
Znaczy ja na ten moment w sytuacji, w której jesteśmy, czuję się bardzo dobrze z tym, że mogę w końcu normalnie wyjść. Nikt już od 2 tygodni praktycznie mnie nie zaczepia. Bardzo dziękuję, w szczególności panu Rutkowskiemu, za to, co zrobił, że w końcu nie muszę się bać tego, że wyjdę na miasto, ktoś mnie pobije, ktoś mnie złapie.
Ale myślę, że policja również stanęła na wysokości zadania i dziękujemy tutaj policjantom z Chełmży, którzy widząc bezsilność i bezradność, o której zresztą Krzysztof sygnalizował wcześniej.
Tak.
Policjanci byli w jakiś sposób bezsilni, bezradni, ponieważ nie mieli konkretnego, namacalnego materiału, który w jakikolwiek sposób mogliby wykorzystać przy współpracy z prokuraturą do postawienia zarzutów. I chciałbym, żeby tutaj na ten temat mama Nataszy powiedziała parę zdań, jeżeli chodzi o podjęte czynności, jakie zostały podjęte czynności w stosunku do Denisa, jeżeli chodzi o działania prokuratorskie, jeżeli chodzi o działania policyjne.
Małgorzata Schreiber, mama Nataszy. Po zaatakowaniu Nataszy nastąpiła bardzo szybka reakcja policji, następnie prokuratury. Prokuratura wydała nakaz, zakaz praktycznie zbliżania się Denisa na odległość nie mniejszą niż 50 metrów.
Zarówno do Nataszy, do mnie, do mojego męża, syna, jak również do świadków tego całego zdarzenia. Nie może on z nami się również kontaktować drogą telefoniczną ani mailową.
Krzysztof, twoje zdanie.
Chciałbym podziękować przede wszystkim policji oraz tu Krzysztofowi o nagłośnienie tej całej sytuacji. Mamy nadzieję, że osoby winne temu prześladowaniu.
Oczywiście i reakcji ze strony policji, nie tylko nagłośnienie, ponieważ muszę Państwu powiedzieć, że Krzysztof, Natasza, Gosia, cała ta rodzina jest w dalszym ciągu pod absolutnie kloszem Biura Rutkowski i spotkanie dyrektora Biura Rutkowski z policją z pewnością również zaowocowało w tym, co się wydarzyło.
Tak, oczywiście.
Także myślę, że tutaj my w dalszym ciągu, proszę Państwa, jesteśmy w kontakcie, zresztą jak widzicie, i rodzina ta jest pod absolutnie naszą opieką i dopóki osoby te nie uspokoją się, ta reakcja z naszej strony będzie zawsze. Ja jestem przekonany, że dzisiaj poszło to pewnym rykoszetem nie tylko do tych, którzy nękali rodzinę Schreiberów w Chełmży. Ci, którzy starali się w jakikolwiek sposób nakłaniać inne osoby do tego, żeby atakować Nataszę, atakować syna Krzysztofa i Gosi, z pewnością dzisiaj bardzo mocno wyhamowali. I pamiętajcie, jeżeli będą dalsze tego rodzaju działania, tak jak się zdarzyło to w stosunku do Nataszy, czy to do Krzysztofa, czy do Małgorzaty, czy do ich syna, Biuro Rutkowski bezwzględnie i bezzwłocznie będzie podejmowało stosowne czynności takie, jakie były podjęte w sytuacji ataku w kierunku Nataszy. Nie ma zgody na to, żeby ktokolwiek był nękany w naszym kraju, bity, bo prawo nie jest prawem afrykańskim. Nie mieszkamy na Zanzibarze, czy nie mieszkamy w Kenii, czy w Nigerii, gdzie są różne sytuacje, czy w Kamerunie, dopuszczalne obyczajowo, ponieważ jest to Polska i zakaz zbliżania musi być respektowany. Ten zakaz zbliżania jest pewnego rodzaju zarazą dla tych, którzy atakowali rodzinę Krzysztofa i Małgorzaty. Zakaz, który utrzymany jest już nie tylko w stosunku do Denisa. Ten zakaz przeszedł na innych również. I myślę, że będą na tyle rozsądni, że następne osoby nie znajdą się tam, gdzie być może powinno być ich miejsce.
A są też ci, którzy mieli apetyt na to, żeby dokuczać Krzysztofowi, jak również Małgorzacie, Nataszy i synowi Krzysztofa i Gosi. Z mojej strony, proszę Państwa, w dalszym ciągu trzymamy rękę na pulsie. I tak jak powiedziałem, dziękujemy policji i tej z Komendy Wojewódzkiej z Bydgoszczy, i tej z Torunia, z Komendy Miejskiej, i policjantom z Komisariatu Policji w Chełmży, którzy zachowali się absolutnie stosownie do zagrożenia, które zostało wywołane. Oczywiście prokuratura przy współpracy z policją podjęła stosowne czynności i myślę, że jesteśmy wszyscy zadowoleni z takiego rozwiązania i z takiego w sumie finału, jaki mamy na tym etapie. Państwo, tak jak powiedziałem, jesteście naszymi rzecznikami. Naszymi rzecznikami przed tymi, którzy powinni bronić, chronić rodziny w państwie cywilizowanym, co zapewnia im Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. Czy są jakieś pytania?
Chciałbym zapytać, po poprzedniej konferencji w internecie wylała się ogromna fala hejtu przeciwko państwu. Bardzo aktywnie również angażowała się w te informacje związane z negatywnym obrazem, czy rzekomo negatywnym. Jedna z osób, która jest z państwa rodziny. Czy w tle może być tutaj kwestia podziału spadku i chęci wyeliminowania państwa tutaj w sposób brutalny i brudny z działań prawnych związanych z tą czynnością?
Ja odpowiem na to pytanie, ponieważ sprawa jest zamknięta, załatwiona i myślę, że komentarza żadnego nie wymaga. A jeżeli będzie jakikolwiek hejt i będą jakiekolwiek wpisy, oczywiście będziemy stosownie reagować i potraktujemy to jako nękanie, jako pomawianie i możemy zastosować tutaj artykuł 212 Kodeksu Karnego z prywatnego aktu oskarżenia, skierować do sądu, oczywiście do Wydziału Karnego. Także jeżeli będą się powtarzały tego rodzaju sytuacje, ja osobiście rozmawiałem właśnie z osobą, o której tutaj pan redaktor mówi i sygnalizuje ten problem. Dość długo rozmawiałem i dwukrotnie i myślę, że temat został całkowicie wyczerpany, a jeżeli pani będzie miała jeszcze jakiekolwiek pytania, informacje, ja jestem absolutnie otwarty nawet na spotkanie i na rozmowę. Temat na dzisiaj został zamknięty.
Natomiast są też inne osoby, które uczestniczyły w tym hejcie. Pytanie, czy organa ścigania również dotarły, czy będą docierać do tych osób, które...
Ja myślę, że ten etap nie wymaga walki na 10 frontach, ponieważ każdy z nas może być w jakiś tam sposób oceniany nieładnie przez internautów, którzy są bezwzględni i zazwyczaj są to ludzie nieszczęśliwi. Jeżeli będziemy wchodzili w 10 frontów walki, uważam, Nie będzie to miało sensu. Powinniśmy się przede wszystkim koncentrować na jednym, na tym, żeby rodzina miała spokój. Oczywiście, jeżeli ten hejt będzie się w jakikolwiek sposób nasilał, czy ten hejt będzie utrudnieniem w życiu, w biznesie Krzysztofa Małgorzaty, sądzę, że Biuro Rutkowski również stosowne podejmie działania w tym kierunku, tym bardziej, że tak zwany Wydział do Walki z Cyberprzestępczością Biura Rutkowski jest doskonale rozwinięty i tak jak Państwu mówiłem, tutaj mamy bardzo duże możliwości nawet ujawnienia osób aktywnych, które występują przeciwko Krzysztofowi i Małgorzacie, jak również ich dzieciom w internecie. Jeżeli to okaże się i będzie miało to znamiona jakiegokolwiek przestępstwa, z pewnością nie pozostawimy tego bez reakcji i Biuro Rutkowski będzie nawet w stanie wskazać te osoby, które będą zasłaniały się fejkowymi różnymi postaciami, które będą tworzyły fejkowe profile, z których będą wysyłane hejty w stosunku do rodziny Schreiberów.
I pytanie takie szersze do Was też jako rodziny. Co rekomendujecie innym zastraszanym rodzinom, które czasem mają dzieci, czasem się wstydzą, czasem być może obawiają się medialnego nagłośnienia swojego dramatu?
Bardzo proszę, Krzysztof, zaczniemy od Krzysztofa, później przejdziemy do Małgorzaty.
Zacznę od tego, że po ostatniej konferencji, która była rozpowszechniona w szerokim gronie, dostaję nawet do dziś kilkanaście telefonów, w których każdy mówi mi o tym, co go spotkało.
I gratuluję, i gratuluję.
Gratuluję, że się nie boję, że postawiłem kropkę nad i, że w takiej sprawie.
Dokładnie, tego, że się nie boi. I z otwartą przyłbicą rozpoczął walkę.
Tak, tak, oczywiście. Oni akurat te osoby też zostały pokrzywdzone w jakiś sposób, ale nie były w stanie, czy na tyle silne, żeby przeciwstawić się temu hejtowi, tym wymaganiom, atakom.
Nie były na tyle silne. Atakom. Bo tu musimy wziąć pod uwagę również fizyczne napaści, które miały miejsce.
Tak jest.
I te fizyczne napaści również były kierowane w stosunku do innych osób, które się bały. Krzysztof, Małgorzata pokazali jedno. Z otwartą przyłbicą stanęli przeciwko swoim wrogom, bo takich musimy, proszę Państwa, nazwać. Bo nie są to przyjaciele. Są to wrogowie, którzy wykorzystywali słabe punkty, atakowali dzieci. A na to nie ma zgody. I dzieci, proszę Państwa, nie można atakować.
Czego przykładem jest Natasza, która podjęła absolutnie, wręcz powiedziałbym, bohaterskie działanie, bo wiedziała o tym, że może być zaatakowana i moją poradą i doradztwem w tym kierunku było powiedziane jedno: wychodzisz normalnie na ulicę i żyjesz jak każda nastolatka, która ma do tego pełne prawo, żeby funkcjonować, żeby chodzić, spacerować po mieście, ponieważ jest wolnym człowiekiem. Gosiu, powiedz, co ty sądzisz o tym i co ty byś poradziła rodzinom, które, tak jak tutaj pan redaktor zapytał, są niejednokrotnie bezsilne i bezradne w tego rodzaju sytuacjach. Wy nie jesteście jedyni w Polsce, którzy mają taki problem. I mieli, bo w tym momencie traktujemy to już w tak zwanym czasie przeszłym. Bardzo proszę.
No, uważam, że ludzie nie powinni się bać takich ludzi, jakimi są.
To nie są ludzie.
To może to nie są ludzie, dokładnie mówisz, to nie są ludzie, istoty, wilki, nie wiem jak to nazwać. No po prostu żyjemy w takich czasach, że żyjemy w czasach wolnych, tak?
Zawiść, zazdrość.
Dokładnie. Nie powinno się dziać takie rzeczy, że człowiek, który ciężko pracuje na coś całe życie, przychodzi osoba druga, której no, wszystko przychodzi łatwo, powiedzmy, bo albo nie przychodzi w ogóle dokładnie i chce, no nie wiem, w łatwy sposób zdobyć coś, na co inni pracowali całe życie, tak?
Albo nie przychodzi w ogóle.
Wymuszając coś, no nie wiem, zmuszając do haraczy. Dla mnie to jest nieprawidłowa rzecz, dokładnie.
Paraliżują pewien system, schemat ludzi, którzy prowadzą legalne, znaczące biznesy. I we wczorajszej rozmowie, muszę Państwu powiedzieć, z Krzysztofem, tak sobie w sumie powiedzieliśmy, a teraz możesz koncentrować się przede wszystkim na tym, żeby robić biznes, żeby pracować, że z tyłu twojej głowy nie ma sytuacji takiej, nie ma lęku, nie ma strachu, że ktoś napadnie twoją córkę, czy ktoś napadnie twoją żonę, czy ktoś napadnie twojego syna, ponieważ każdy ojciec, proszę Państwa, o tym myśli. I to, co się wydarzyło, pokazuje absolutnie zakończenie tego procesu ataku na rodzinę Schreiberów w Chełmży i z mojej strony, tak jak powiedziałem, jest w dalszym ciągu pełna kontrola i nadzór nad tym, co będzie działo się dalej. Nie radzę tym, którzy będą starali się w jakikolwiek sposób szukać aktów zemsty.
Słuchajcie, no wylądujecie za kratami. Taki będzie wasz finał. I myślę, że jest to najbardziej optymistyczne zakończenie tej historii, o której mówiliśmy podczas również ostatniej konferencji prasowej 12 kwietnia w Toruniu w hotelu Filmar. Bardzo Państwu dziękuję za udział, za obecność i myślę, że następnym razem już się nie będziemy spotykać w tych okolicznościach i w tej sprawie, ponieważ dla mnie temat został zamknięty na tym etapie, jeżeli chodzi o tak zwane czynniki prawno-karne. Natomiast co do reszty, tak jak powiedziałem, my jesteśmy na miejscu i kontrolujemy to na tyle skutecznie, mając pełen nadzór i pełną kontrolę nad tym, żeby Natasza, żeby jej brat, żeby Małgorzata i Krzysztof czuli się absolutnie tak, jak powinni się czuć w kraju, gdzie Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej ma nad nimi pieczę i mają pełne prawo do tego, żeby normalnie funkcjonować i normalnie żyć. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i za zainteresowanie się tematem.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.